Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù.
Kto mnie popcha? Ja se tak wolniutko będę zjeżdżał.
Masz jakiś hamulec, czy nie?
Szadę?
Umiesz?
Tam był tylko zakaz tego.
Fotografowania?
Fotografowania.
Ty, pana bestio. Patrz, ale jest mokro.
No fajnie.
Byłeś kiedyś w
Nie. Nie byłem, ale jest podobnie przystosowane, jak będę chciał być.
Kiedy
Szósty rok.
Zaskoczyłeś na główkę.
Nie, nie, wypadek miałem samochodem.
Patrz, patrz, patrz na lewo teraz, zobacz, na lewo, na lewo, zobacz.
O Boże, ale fajnie.
Patrz tam w dół, w dół, w dół, na lewo, zobacz, zobacz, zobacz.
Ojej. Jej, jakie to śliczne.
Dzięki swej różnorodności jaskinie Betaram są najpiękniejszymi i niewątpliwie najciekawszymi do zwiedzania spośród jaskiń istniejących. Składają się one z pięciu pięter rozmieszczonych warstwowo, jak w budynku mieszkalnym, wydrążonych jednakże w różnych epokach.
Krzyś niby filmuje skałę,
No, bardzo ładny ma uśmiech, to trzeba ją
Trzeba jej przyznać, prawda?
przyznać, tak. No Litka, uśmiech.
O!
Słuchaj, masz filmować w środku tu.
Będzie pięknie. W środku, w środku, ale wiesz, jak to fajnie będzie z tym głosem?
Kapnęło mi na głowę.
Czego oni się tak śmieją?
Weszli Państwo do jaskiń w Pirenejach Atlantyckich, a wyjdą Państwo w Pirenejach Wysokich, przechodząc pod górą z jednego jej końca na drugi.
Ach, jak tu pięknie.
Och, jak cudownie, kraj.
Cudownie. Bo z jednej strony panowie zawsze mówili, że bardzo... Wszyscy trzymali tutaj. Nie, panowie mówili, że bardzo ładnie wyglądam, ale to było strasznie niepraktyczne.
Chyba.
Musisz nagrywać, jak ja płaczę?
A płaczesz?
Wracając z tej pięknej pielgrzymki, która nas tak uduchowiła, podejrzewam, że wszystkich. Jestem bardzo wdzięczny swoim sponsorom oraz opiekunom, którzy nami tak czule i troskliwie się opiekowali. Wrażenia są niesamowite, przeżycia duchowe również.
I chciałbym wszystkim serdecznie podziękować.
Ludzie są tu bardzo przyjaźnie nastawieni i chciałem bardzo podziękować, że mogłem w ogóle jechać na taką pielgrzymkę. No i tylko jedno mi peszę, że szkoda, że tak krótko, bo dopiero się rozkręcałem.
Warto jechać do Lourdes, bo jest bardzo fajnie, można dużo zwiedzić, no i przede wszystkim pomodlić się.
Bardzo dziękujemy Fundacji Świętego Jana Jerozolimskiego za to, że mogła nam udostępnić tak wspaniałą podróż do Lourdes. Bardzo jesteśmy chyba wszyscy zadowoleni z tego, że mogliśmy to raz w życiu zobaczyć. No i odczucia wspaniałe są w tej podróży. To zostanie w sercu chyba do końca życia.
Ogromny smutek, że już wszystko się skończyło, że musimy wyjeżdżać, a byliśmy po prostu taką małą rodziną.
Po raz pierwszy za granicą. Wrażenia są nie mogę tego opisać. To było wielkie wrażenie tej groty i tych kąpieli, co mieliśmy.
Nie ma więcej.
Wielkie przeżycie.
Dzień przed wyjazdem jechaliśmy autokarem do takich grot, gdzie zwiedzaliśmy jaskiń, bardzo piękną. No i jeden właśnie z naszych podopiecznych, Krzysiu, kiedy wsiadł do autobusu, powiedział, że no już mógłby jechać tym autobusem do Warszawy. Ja mówiłem, słuchaj, przecież pojedziemy samolotem, polecimy, to jest szybciej, wygodniej. A on mówi, no tak, tylko żeby bylibyśmy dłużej razem.